Witajcie kochani, witajcie w czytanku miesięcznym na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Witam wszystkich wodników. Karty są już oczyszczone. Szybko jeszcze tylko przetasuję i zaczynamy. Mam nadzieję, że święta minęły Wam cudownie, że również fajnie spędziliście nowy rok. Znaczy Sylwestra, nie nowy rok. <laughs> Sylwestra i zaczynamy. Karty dopowiadające są już przetasowane, uszykowane. I zaczynamy. Co dla wodników, dla moich subskrybentów spod znaku wodnika? Co dla moich subskrybentów spod znaku wodnika na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty? Dobrze, co miłego, pozytywnego dla wodników. Mhm. Wiecie co? Może ja sobie poprzesuwam troszeczkę. Jestem ciekawa, czy tak to będziecie lepiej widzieć. O. Na co wodniki mają zwrócić uwagę w tym miesiącu? Mhm. Jak będą wyglądać sprawy miłosne? Jak będą wyglądać sprawy miłosne? Rodzina i przyjaciele. Mhm. I praca.
Dobrze. Karta rada. Mhm. Dobrze. Także wodniki, zaczynamy. Uszykuję sobie tutaj już blisko kartę dopowiadającą, znaczy talię dopowiadającą. I tak, na pozycji co miłego, co dobrego w tym miesiącu wodniki macie siedem mieczy i asa kielichów. I to jest na pozycji co miłego, co dobrego. Także ja mam wrażenie, już, już chyba Wagusia miała tą kartę, to co prawda była inna obok, obok tej siódemki mieczy, ale była w tej samej pozycji i mm, znaczy w tym samym miejscu. I teraz tak, wydaje mi się, że patrząc na te karty, dobiorę sobie oczywiście karty um, dodatkowe, aczkolwiek mam wrażenie, że będziecie bardzo wodniki bystrzy, cwani w tym, w tym miesiącu, co do albo czegoś, co chcielibyście rozpocząć na tle emocjonalnym, czyli jeżeli na przykład jest to związane, przypuśćmy, ze sferą miłosną, ponieważ do, dopowiem sobie jeszcze karty, to powiedziałabym, że jeżeli na przykład jesteście singlem wodnikiem i nie wiem, ubiegacie się o jakąś drugą osobę, gdzie, no już nie chcę mówić, że może jest jakaś rywalizacja czy nie, aczkolwiek możecie być po prostu ta, mieć, mieć, mieć po prostu takie super pomysły, jak tą osobę zdobyć, jak zagadać, być, być tacy bystrzy, cwani, ale w taki naprawdę pozytywny sposób. Tutaj nie ma, to, to, to nie jest y, negatywne, okej? Może też tak być, że możecie skupiać się na, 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 na poczuciu własnej wartości. Z tym, że to poczucie własnej wartości byłoby troszeczkę takie, tak jakbyście szli na skróty. To nie chcę powiedzieć, że, że to jest złe, bo to wygląda, jakby to właśnie wam pomogło, aczkolwiek to może tyczyć się na przykład zdobycia, zaadoptowania zwierzątka. I może jest, może jakoś cwanie albo jakoś podejść trzeba może partnera. Może jakoś trzeba tu wynegocjować coś. Coś takiego rzuca mi się w oczy. Ja sobie teraz dopowiem, dlaczego jest ta siódemka mieczy i as kielichów na pozycji co miłego, co dobrego. Okej, mamy dziewięć kielichów. To jest ewidentnie jakieś spełnienie waszego marzenia. Ale bym powiedziała takiego małego marzenia, bo to nie jest, ym, nie jest gwiazda, to jest dziewięć kielichów. I dwa kielichy, okej, kochani, to na, tak, tak jak wspomniałam wcześniej, to może tyczyć się jakiejś osoby, dlatego że no mamy dziewięć kielichów przy dwójce kielichów, no to jest jednak romans, okej? Tylko że to nie jest taki jak, tak jakby taki chwilowy romans. Ja mam wrażenie, że to będzie jednak oparte na szczerych uczuciach. Pomimo tutaj takiej takiej, takiej cwanej energii, takiego, takiej bystrej energii, takiego lawirowania, um, to są jednak mimo wszystko kreatywne pomysły. Okay? To są, to są kreatywne, nowe pomysły. To są mm, na przykład właśnie jak zdobyć to, osobę, która Wam się podoba, jak wejść w romans, który może naprawdę bardzo fajnie się rozwinąć. Ale to też mogą być po prostu jakieś Wasze emocjonalne, um, kreatywne, super pomysły dotyczące jakiegoś spełnienia, jakiegoś może hobby, które zdecydowaliście z miłością i pasją zacząć. To jest bardzo ładna energia, naprawdę. Wasz umysł będzie działał na najwyższych obrotach, wodniki, w tym miesiącu. Na co macie zwrócić uwagę? I tutaj mamy asa mieczy odwróconą, odwróconego, ok? Ja mam wrażenie, że może, może jakaś inwestycja, może jakiś e-mail, rozpoczęcie czegoś na tle materialnym, bo tu emocjonalnie to super tutaj to wszystko wygląda. Natomiast macie tak jakby zwrócić na sferę materialną w tym miesiącu. Cokolwiek, co chcieliście rozpocząć, zainwestować, kupić, mm, może oczekiwaliście, oczekiwaliście na jakiś e-mail, na jakąś wiadomość, na podpisanie czegoś i tak jakby tego nie było, ale hmm, dopowiem sobie kartę, dlaczego jest as monet odwrócony? Nie było, albo wy możecie się nie skupiać na tym, a może powinniście, także, bo to jest jednak jakby nie patrzeć coś, na co macie zwrócić uwagę, wodniki.
No i mamy rycerza mieczy. Tak, tutaj jak najbardziej potrzebna jest komunikacja w tej sferze. Komunikacja, działanie i to szybkie działanie. Mhm, żeby ta zmiana nastąpiła. Ta zmiana może nastąpić. Nie wiem, czy nastąpić może już w tym samym miesiącu, czy może w następnym, ale tu ewidentnie potrzebna jest komunikacja, rozmowa, pewne działania, pewne informacje, pewne kroki trzeba szybko poczynić, aby, aby jednak ta zmiana nastąpiła, aby jednak to koło w tej kwestii się odwróciło, tak? Żeby ten asik odwrócony zamienił się jednak w, ten, w, w pozycji prostej. Tu potrzebnie ewidentnie w tych sprawach jest komunikacja, działanie, informacja, wymiana informacji, rozmowy. Ok? Przejdźmy teraz do spraw miłosnych dla Was, wodniki. I tutaj mamy siedem monet odwrócone z kartą słońca. Kochani, jeżeli jesteście w związkach, mam odczucie takie, że coś, na co czekaliście, już dłużej po prostu nie musicie czekać. Czyli jeżeli, i to się bardzo pięknie dla Was rozwiąże, czyli przypuśćmy, to mogą być naprawdę różne kwestie, ja sobie zaraz dopowiem, mm, ale to tak jakbyście wspólnie może z partnerem, czy, trzy, mamy trzynastą trzynaście, czekali na coś, tak? Mm, wyczekiwali wcześniej, wcześniej pewnych informacji, a teraz tak jakby już nie trzeba czekać, to po prostu się już dzieje. jedenasta jedenaście widzę na, mm, na live'ie, ile, ile już nagrywam. Także trzynasta trzynaście, jedenasta jedenaście, być może widzicie ostatnio um, te, te, te cyfry. Dlaczego jest siedem monet odwrócone z kartą słońca? A jeszcze tylko tak dodam, że dla singli to może oznaczać, że już nie musicie wyczekiwać na tego jedynego, na tą jedyną. I to w sumie pasowałoby tutaj również. Um, może ktoś się trafić. Może ktoś bardzo interesujący się trafić. Siódemka kielichów i paź miecz, i przepraszam, paź um, buław odwrócony. Okej.
Ja mam wrażenie, że jakieś działania wcześniej już poczyniliście. Mieliście parę opcji, parę dobrych opcji. Może wybraliście coś spośród tych opcji i dlatego już nie musicie dłużej czekać. Nie musicie się już dłużej zastanawiać, tak? I nadchodzi to olśnienie, to spełnienie, jasność sytuacji w związkach. Tak jakbyście wspólnie, mamy dwie siódemki, tak jakbyście wspólnie mani- zma- chcieli coś zmanifestować. Tak jakbyście wspólnie coś wcześniej, mam wrażenie, że działali. Co prawda ten paź buław tutaj jest odwrócony, ale ja mam takie odczucie, że to są działania poczynione już wcześniej. Tym bardziej z siódemką monet. Pewne kroki, pewne ziarna zostały już zasiane. To, co mogliście zrobić, to zrobiliście i tak jakbyście mieli teraz, tak jakbyście mieli podjąć decyzję i czekać. I wy tak jakby ta, mm, może nie, że, nie, że decyzja, ale skoro to powiedziałam, to może dla niektórych tak. Bardziej, że mieliście kilka opcji, nie wiedzieliście, co zrobić, chcieliście coś zmanifestować i tak jakby te, tak jakbyście wybrali coś spośród kilku opcji, mówimy tutaj dalej o związkach, tak? I nie musieli już dłużej czekać. I ta jasność, olśnienie, to spełnienie po prostu nadejdzie w styczniu, w tym miesiącu. Jeżeli już nie nadeszło, wiadomo, no mamy jakby nie patrzeć, drugi styczeń, no robimy czytanie na cały miesiąc, nie na konkretny dzień. Może mam wrażenie, że dla, dla singli wodników to ktoś nie, to od, od, nie otrzymaliście odpowiedzi, nie otrzymaliście wiadomości od jednej z osób, z której, z którą byliście, którą byliście zainteresowani i dzięki temu nie musicie już dłużej czekać. Macie jasność sytuacji, wiecie, z kim się zacząć spotykać, do kogo napisać, kim powinniście być zainteresowani, tak? Bo ktoś tak jakby nie odpowiedział, nie odezwał się, nie poczynił kroków, nie zaprosił i dzięki temu macie jasność sytuacji i nie musicie dłużej czekać, wyczekiwać. Bardzo taka konkretna tutaj energia jest, ale pozytywna, no z kartą słońca, kochani. Bardzo pozytywna. Przejdźmy teraz do rodziny i przyjaciół. I tutaj mamy rycerza buław odwróconego z szóstką monet odwróconą. Wiecie co, ja sobie od razu dobiorę karty.
Mhm, okej. Mamy arcykapłankę w pozycji odwróconej i królową monet w pozycji prostej. Mam wrażenie, że nie będziecie chcieli chyba inwestować w pewną relację, czy to rodzinną, czy to przyjacielską, um, ponieważ ktoś tak właśnie... Mam wrażenie, że, że, że coś wyszło na jaw, czegoś się dowiedzieliście, co, co tyczy się pewnej kobiety. To może być, to może być przyjaciółka, ale to również może być właśnie matka, starsza, może nie, że starsza siostra, ale po prostu siostra, jakaś kobieta, albo naprawdę to musiałaby być, to musiałby być mężczyzna takiej kobiecej energii, że coś wyjdzie takiego na jaw, co sprawi, że wy nie, nie będziecie chcieli tak, tak jakby dalej inwestować w tą relację. I albo ta osoba raz chce się, jest, ma taki tak jakby taki słomiany zapał co do waszej relacji, czyli o, o, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że może raz chce się umawiać, raz nie chce, jest taka troszeczkę niestabilna, raz może jest po waszej stronie, raz może jest, nagle jej zachowanie jest zupełnie inne, może, może raz jest, raz, raz jej nie ma, może miała gdzieś pojechać i nie przyjedzie i tak jakbyście nie mogli jej już, nie wiem, zaufać. Jest po prostu tak jakby brak równowagi w dawaniu i braniu w-, związane z, z kobietą, ale to wyjdzie na jaw. Tak jakby coś się wydarzy, co uświadomi wam, że nie, ja już, ja już nie będę to kontynuować. To nie ma sensu. Ja, ja tylko daję i daję i, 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 i nie ma, nie ma tak jakby zwrotu energetycznego. Tak? Wiadomo, że nie dajemy ze świadomością, żeby coś otrzymać, ale jeżeli są pewne relacje, o które cały czas dbamy i dbamy i ktoś ma nas po prostu gdzieś i nie traktuje nas poważnie, to trzeba się po prostu zastanowić, niezależnie od tego, czy jest to osoba z rodziny, czy jest to przyjaciel, przyjaciółka, czy, czy warto po prostu to kontynuować. Także tak to wygląda.
Jeżeli chodzi o pracę, wodniki, tutaj mamy pustelnika, mamy, mamy w sumie dwie duże arkana. Mamy pustelnika i w pozycji prostej i um, umiarkowanie, temperance w pozycji odwróconej. I od razu tutaj odczuwam, że wodnik szuka jakiegoś rozwiązania, ponieważ coś wybiło was z równowagi. Nie czujecie takiej harmonii w pracy. Szukacie rozwiązania, czyli co sugeruje, że jest jakiś problem, jakiś problem się nasuwa. Chcielibyście coś rozwiązać, znaleźć taki złoty środek, mm, mieć taką jasność sytuacji, coś wam nie daje spokoju. Może też tak być, że po prostu, jeżeli wszystko to, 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 to co przed chwilą powiedziałam, się nie zgadza, to może też tak być, że zaczniecie się po prostu w tym miesiącu w pracy troszeczkę izolować od innych ludzi. Czyli na przykład przebywać bardziej sami, nie wiem, przypuśćmy na przerwach, czy nie wychodzić tak poza pracą, nie socjalizować się tak z, z ludźmi z pracy, po prostu być takimi troszeczkę samotnikami w tym miesiącu, jeżeli chodzi o pracę. Wycofywać się od ludzi, aby właśnie zdobyć ponownie tą równowagę, albo aby przywrócić tą równowagę. Sobie dobiorę dwie karty. Tak, coś was przyprawia, przyprawiać, bo, bo powiedziałam przyprawia, więc może już przyprawia i to może to po prostu będzie kontynuacja tego, ale tak jakby coś was przyprawiało o ból głowy. Mhm, mamy księżyc odwrócony. Tak, to jest po prostu coś, czego się dowiecie, coś, co zostanie wam ujawnione i coś, co przyprawi was o ból głowy, sprawi, że po prostu albo będziecie szukać rozwiązania, aby przywrócić równowagę w tej pracy, albo, albo po prostu zacznie to was na tyle tutaj irytować, coś tutaj się dowiecie, że po prostu za- zaczniecie się wycofywać i, i regenerować. I regenerować.
Mhm. Także tak to wygląda, wodniki, a wasza karta rada na ten miesiąc to dziewięć buław. Niezależnie od aspektu w waszym życiu, wy macie się nie poddawać. Macie wiedzieć, że dacie radę. dziesięć buław to jest już zakończenie i zrzucenie, delegowanie obowiązków, ciężaru, także jesteście już ku mecie. Macie wiedzieć, że sobie poradzicie, że dacie radę, że macie siłę wytrwa- i że jesteście wytrwali, bądźcie dalej zdyscyplinowani. Mimo że czasem jest ciężko, przyprawia was coś nam naprawdę o ból głowy, macie po prostu się nie poddawać, bo poradzicie sobie. Naprawdę sobie poradzicie. Jesteście już ku końcowi, niezależnie od tego, czego to, to dotyczy. Wy wiecie najlepiej. Dziękuję ślicznie, wodniki. Zapraszam Was do czytania tygodniowego, które pojawi się w poniedziałek na kanale. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, dajcie sobie znać w komentarzu, zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie i widzimy się w kolejnym czytanku. Dziękuję ślicznie i życzę udanego miesiąca. Pa!